Teraz tak, na ile to muszę zostawić? Na jak długo muszę to zostawić teraz?
pięć minut.
Na pięć minut, dokładnie. Minimum pięć minut. I wracam po pięciu minutach. Może taką klasyczną szczotkę do ścian. Nie czyszczę tego ręczną, nie schylam się na kolanach, bo to jest niewygodne. Tylko z góry do dołu. Szczoteczką mogę sobie przetrzeć. A na samym końcu, jak już skończymy oczyszczanie szczotką, to bierzemy myjkę ciśnieniową i spłukujemy. I proces zakończony. Odstawiamy wózek do schnięcia. I mamy wózek umyty i zdezynfekowany.